Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was poradnik, jak prawidłowo się czesać dla widza. I jeszcze jedno. Pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i tych, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No i słuchajcie, zostawcie mi pod tym filmikiem przynajmniej sześćdziesiąt ponad łapek w górę, to będę nagrywał dalszą część z tej serii, albo po prostu wymyślę lepsze poradniki. Zostawcie mi to, bo wiem, że mnie bardzo lubicie i kochacie. A tak poza tym zostawcie mi tutaj pod spodem suba, dołączcie do moich subskrybentów, bo już niedługo będę miał osiem tysięcy subów. Ten cel niedługo zostanie wbity, do końca tego miesiąca macie to zrobić i tyle. A jutro będę dla was nagrywał filmik informacyjny dotyczący mojego kuja, kiedy będzie i o której godzinie. To wtedy was poinformuję i będziecie mogli się mnie pytać o co tylko chcecie, byle nie o hejterach, ani głupie pytania, mile widziane tylko miłe pytania. Ale to nie ten filmik. Dobra, to teraz wam pokażę, jak się prawidłowo czesać. Proszę bardzo. Z tyłu też, proszę bardzo. To jest prawidłowy poradnik do prawidłowego czesania się. Tutaj przy uszach, po lewej stronie, po prawej stronie, tutaj. Tutaj na środku, ale powoli, żeby, żebyście tam nie zahaczyli o coś. Proszę bardzo. Proszę bardzo, jest git. Czeszecie się i proszę bardzo. Gotowe. Jesteście teraz wyczesani bardzo poprawnie, widzu i widzu. Jak nie widziałeś, jak to się robi, to teraz pokazałem ci to poprawnie krok po kroku, jak to się robi poprawnie. Pro, poradnik do prawidłowego czesania został przeze mnie wykonany. No dobra, to na dziś tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z poradnika, jak się prawidłowo czesać krok po kroku, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, pa, pa. Dobranoc widzowie, elo mordy, pa, pa, elo, elubina, dobranoc.